Pan radny gminy Narewka, pan Leon Chlabicz, zaprezentuje nam wystąpienie, którego tytuł brzmi tak bardzo poważnie, bo eksperyment biernej ochrony, czy świadoma i racjonalna gospodarka leśna jako podstawa bioróżnorodności biologicznej i ciągłości przyrodniczej Puszczy Białowieskiej. Natomiast jak sądzę, biorąc pod uwagę afiliację pana radnego, prezentacja będzie to stanowisko społeczne. Ale czas pokaże. Bardzo proszę.
Jestem zaszczycony, że mogę w tak znamienitym gronie wystąpić i w sumie mogę powiedzieć, że czuję się komfortowo, tak jak kornik w Puszczy Białowieskiej. Wszystko, co potrzeba, tutaj mam w zasięgu ręki, a naukowcy wszyscy siedzą, patrzą, co się będzie działo. Ja postaram się występować dotąd, aż mi starczy materiału, tak jak ten kornik. Tytuł mojej prezentacji: Eksperyment biernej ochrony czy świadoma i racjonalna gospodarka leśna jako podstawę bioróżnorodności i ciągłości przyrodniczej Puszczy Białowieskiej. W sumie kornik nie jest problemem, bo wiemy, co z tym kornikiem robić i w każdej chwili możemy go odpowiednio zlikwidować. Natomiast problemem jest nasze podejście, nasz program, który ktoś nam zaszczepił do naszej psychiki. Ten program już od kilku tysiącleci realizujemy. To jest moje taki pogląd. Przyroda nie potrzebuje ochrony. Nie po to została stworzona, żeby ją chronić. Przyroda potrzebuje świadomego, mądrego i racjonalnego jej użytkowania. Dlaczego tak twierdzę? Bo po prostu są naturalne przyrodnicze prawa, które są uniwersalne dla wszystkiego i w uniwersalnych tych przyrodniczych prawach nigdzie nie ma pojęcia ochrona, tylko jeżeli realizujemy prawa przyrody, wiemy je, jesteśmy świadomi tego, to potrzebujemy właśnie świadomego, mądrego i racjonalnego gospodarowania tymi zasobami wszystkimi, co nam zostało dane od początku. W sumie eksperyment tej ochrony został przeniesiony do nas ze Stanów Zjednoczonych i powstały pierwsze rezerwaty dla ochrony Indian, miejscowych, rdzennych mieszkańców i można powiedzieć, że ten eksperyment zakończył się prawie 100-procentowym sukcesem, bo Indian praktycznie już nie ma. I on w tym kierunku właśnie ten eksperyment był realizowany i został przeniesiony tutaj do naszego użytkowania. I cała No, jakby to powiedzieć, uwarunkowania prawne idą w tym kierunku, żeby kreślić prawa ochrony. Nie ma ustawy, która mówi o świadomym, mądrym i racjonalnym użytkowaniu. Nie ma czegoś takiego, tylko wszystkie ustawy dotyczą ochrony. I tutaj jak prześledzimy Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, ja tu tak szybko przelecę, strzeże dziedzictwa, zapewnia ochronę środowiska, kierując się zasadą zrównoważonego rozwoju. Władze publiczne prowadzą politykę i władze publiczne wspierają działania obywateli na rzecz ochrony i poprawy stanu środowiska. Tutaj my jako obywatele no nie widzimy tego wsparcia, tylko odwrotnie widzimy ograniczenia i z nami nikt się nie liczy, bo po prostu są realizowane inne zadania. I też taki bardzo fajny artykuł z Konstytucji, każdy jest zobowiązany do dbałości, ponosi odpowiedzialność za spowodowane przez siebie jego pogorszenie. Ustawa o ochronie przyrody nawet bardzo szczegółowo nakłada, jeżeli zetniemy drzewko, za każdy centymetr jest tam odpowiednio wysoka kwota, którą możemy zapłacić. Natomiast jeżeli unicestwimy tysiące hektarów drzew żywych, w sumie no, są teorie, że to jest korzystne bardzo i za to nikt nie ponosi odpowiedzialności. No tak to działa na razie do tej pory. Tutaj mamy definicję lasu i tutaj też jest taki przejściowo jej pozbawiony, czyli jak długo może być ziemia pozbawiona lasu i nazywać się lasem, też nikt nie określił, bo też możemy tutaj mieć różnego rodzaju zastrzeżenia. I ustawa o lasach też nakłada zachowanie wszystkiego, co jest związane z przyrodą, zachowanie różnorodności, zachowanie leśnych zasobów genetycznych, produkcji drewna, surowców, produktów, gospodarkę leśne prowadzić, powszechnej ochrony lasu, tworości, utrzymanie ciągłości zrównoważonego wykorzystania, powiększenia zasobów leśnych. I ustawa też tutaj mówi wyraźnie, proszę zapamiętać to artykuł 9 ustęp 2, zapobiegania, wykrywania i zwalczania nadmiernie pojawiających się i rozprzestrzeniających się organizmów leśnych. To jest bardzo ważne. Ja później powiem, dlaczego to nie działa, ponieważ niektóre rzeczy przestaliśmy nazywać po imieniu i jakieś tworzyć iluzje, które są oderwane od naturalnych praw przyrodniczych. Również Ustawa o ochronie przyrody praktycznie wszystko to nakazuje, że mamy utrzymywać, podtrzymywać, utrzymywania lub przywracać do właściwego stanu. I obserwując to, no to ja nie wiem, jak te zapisy są realizowane, ponieważ porównania wypadają na niekorzyść, że my nie utrzymujemy, tylko degradujemy i mamy ideologię, że kiedyś, kiedyś, kiedyś może coś tam zaistnieje, tylko nie zdajemy sobie z tego sprawy, żeby to, co kiedyś, kiedyś było, no to musi być tak samo jak kiedyś, czyli odpowiedni stan powietrza, stan gleby i stan wody. Dopiero te czynniki i stan przestrzeni energetyczno-informacyjnej, bo to też jest czynnik, który nasze nastawienie wpływa na przyrodę. Przyroda reaguje na nas i tak tutaj też dyskutowaliśmy z kolegami, dlaczego raptem zaczęły umierać dęby jesiony. Ano dlatego, że zaprzestano ich pozyskiwać. One utracili cel życia. Każdy człowiek, zwierzę, roślina, jeżeli traci cel, który jej nadał Stwórca, zaczyna umierać, więc zafundowano sobie chorobę korzeniową, oderwają się od ziemi, padają, my ich nie bierzemy, bo po co? I obowiązki tu też są. I później Park Narodowy w celu tworzy się zachowane i tutaj no wiadomo o czym. Składników odtwarzania zniekształconych do zadań i to właśnie cofnąć trzeba, co tam było powiedziane. I tutaj najważniejsze właśnie to już nie cytowałem, bo w parkach narodowych i tylko zakazy. Ochrona u nas polega na ustawianiu tablic i cała litania, którą człowiek ma przeczytać. Natomiast nikt nie pomyślał, że drzewo, które tam rośnie, zwierzę, które tam występuje, kornik, tego nie przeczytał. On nie wie, że my mamy utrzymać zdrowy las, tylko realizuje swój program. Jeżeli my nie wejdziemy z ingerencją, no to w sumie ta tablica, tylko tablica zostanie na granicy parku, nic tam więcej nie będzie. I tu wracając do początku, no bo chcemy przeprowadzić pewien proces logiczny. Oto rzekł Bóg, oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi, wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie. Cóż to znaczy? Stwórca czy Bóg, jak tu się mówi w Księdze Rodzaju, nie stworzył przyrody obok człowieka, nie powiedział obserwuj to, tylko mówił masz, bądź tam razem, ty jako element tej przyrody masz korzystać, tworzyć i ingerować na równych prawach, na prawach tak samo jak kornik ma prawo, inny organizm, tak samo ma człowiek prawo być tam i świadomie to realizować, ale nie realizuje. Dlaczego? Później pokażemy. Jeżeli patrzymy na to, To nie tylko chodzi o wartości materialne, że my możemy pozyskać dobra służące zaspokojeniu naszego głodu czy potrzeb związanych z mieszkaniem. Również tu są wartości estetyczne, które człowiek patrząc generuje odpowiednie energię, gdy się zachwyca kwiatem, zachwyca się zapachem. On oddaje pozytywną energię na całe otoczenie, i na przyrodę, i na ludzi. Nie było takiego przypadku, żeby widok zdrowej, harmonijnej przyrody u kogoś wyzwolił negatywne, agresywne odczucia. Oprócz tego człowiek zaopatruje się w tym świecie w potężną dawkę energii. Poprzez świadome obcowanie z przyrodą człowiek może obcować z boską myślą, czy jak obecnie nazywamy, z polem informacyjnym Ziemi, czerpać stamtąd informacje. I to jest to, co nam było dane. Tu mamy obraz, no,